Jak informowaliśmy, piłkarze Warty Gorzów przygotowują się do nowego sezonu ligowego. Klub zaś prowadzi inwestycje, które mają zdecydowanie poprawić możliwości treningowe. Chodzi o trzy boiska, które powstają przy ulicy Żwirowej.
Zbliżamy się ku końcowi równania tego terenu, bo tam niestety było taki nadmiar różnej ziemi do zgarnięcia z jednej strony, do przerzucenia w drugą stronę. Także jesteśmy już ku końcowi, zbliżamy się. Zaczynamy zaraz po niedzieli robienie drenażu boiska. Także wszystko idzie zgodnie na chwilę obecną z planem. Powstaną tam jedna płyta pełnowymiarowa sztuczna, jedna płyta pełnowymiarowa naturalna. Ta płyta sztuczna będzie też z oświetleniem, gdzie w trakcie jesteśmy załatwiania już pozwoleń na to oświetlenie. I będzie jeszcze orlik.
Kompleks ma być gotowy do końca października. Jego koszt to 1 800 000 złotych. Kolejne boisko treningowe powstanie przy zespole szkół nr 21.
Wygraliśmy budżet obywatelski i tam też w ciągu roku powstanie boisko za ponad 600 tysięcy złotych. To boisko będzie do dyspozycji tylko i wyłącznie dla tych dzieci, które uczęszczają do tamtej szkoły. Oczywiście bez względu na to, czy są w naszym klubie, czy nie. Natomiast chodzi o to, że dzieci, które są w klasach tych sportowych, będą miały w końcu normalne warunki do tego, żeby się rozwijać. Ja chciałbym nadmienić, bo w klubie jestem już bardzo długo, że pierwsze nasze roczniki do piłki 11-osobowej przygotowywały się na boisku Orlik przy Zespole Szkół Technicznych i Ogólnokształcących i z Orlika jeździliśmy na mecze z Zagłębiem Lubin, Górnikiem Zabrze czy Ruchem Chorzów. Więc teraz jesteśmy naprawdę w diametralnie innej sytuacji.
Dobrą wiadomością dla klubu jest również zapowiedź przekazania przez ministra sportu 5 milionów na przebudowę stadionu przy ulicy Krasińskiego. Ma to być przede wszystkim obiekt lekkoatletyczny, ale projektant uwzględnił potrzeby warciarzy i zachował pełnowymiarową płytę piłkarską.